Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym, piątym już odcinku O co biega. Witam ja, Radek Lorych, kłaniam się, za kamerą Krzysztof. Krzysztof, przywitaj się z Państwem, proszę.
Oh, hello there.
No okej, Krzysztof się przywitał, także jesteśmy w komplecie. Proszę Państwa, po naszych dywagacjach na temat mediów postanowiliśmy zrobić przerwę od tego tematu i zajmiemy się kolejnym filarem, na którym stoi ów system i na podstawie którego system człowiekiem manipuluje, a mianowicie, i tutaj werble, do szkoły każdy chodził, więc każdy będzie wiedział, o czym mówię.
Depresją i chorobą psychiczną? Mam ci powiedzieć, k***a, co wyniosłem? Co wyniosłeś? Kilka kabli RJ45. I nic, k***a, więcej.
Tak sobie myślę, że 95% ludzi, którzy będą oglądali ten program, jak spojrzy wstecz na swoje doświadczenie z latami szkolnymi, a jeżeli są aktualnie uczniami, no to przyjrzą się temu, co się w szkółkach dzieje, nie będzie miała chyba ogólnie rzecz ujmując pozytywnych wspomnień związanych z edukacją. Ja nie mówię o tym, jakich ludzi tam poznaliśmy, w sensie koleżanki czy koledzy. Ja nie mówię o nauczycielach, którzy są faktycznie tam dlatego, że kochają młodzież i chcą, żeby ci młodzi ludzie mieli pełne głowy i pełne serca i byli gotowi na dorosłe życie. Ja mówię o systemie, o rozwiązaniach programowych, o tym, w jaki sposób szkoła jest zorganizowana i to jest po prostu więzienie dla umysłu, więzienie dla duszy, a co za tym idzie, więzienie dla całego gatunku ludzkiego.
In 1930, the Republican-controlled House of Representatives, in an effort to alleviate the effects of the, anyone? Anyone? The Great Depression, passed the, anyone? Anyone? A tariff bill, the Hawley-Smoot Tariff Act, which, anyone, raised or lowered? Raised tariffs.
Proszę Państwa, mówiąc o edukacji, chciałbym, żebyśmy zrozumieli jedno, że żeby zrozumieć zagadnienie szkoły i dlaczego ta szkoła w zasadzie szkodzi człowiekowi, pomimo że edukacja jest potrzebna w rozwoju cywilizacji i w rozwoju jednostki, należy postarać się odciąć od dyskusji na temat szkoły, która przewala się przez media. Jesteśmy teraz w grudniu 2019 roku. Jest to druga kadencja rządów PiS. W czasie pierwszej kadencji oni przeprowadzili reformę, która oczywiście była szeroko komentowana. Był strajk nauczycieli w tym roku. Kilka lat wstecz, nie pamiętam dokładnie ile, na początku XXI wieku ich adwersarze, czyli obecna Platforma Obywatelska, przeprowadziła jeszcze inną reformę, czyli wprowadziła to, co PiS zlikwidował. No i dyskusje na temat edukacji w tym czasie się odbywały, natomiast one zawsze były ograniczone do tego aspektu, czy gimnazja są dobre, czy gimnazja są złe. Do tej takiej zero-jedynkowości, o której wspominałem w naszych pierwszych odcinkach. Chciałbym, żebyśmy postarali się wyjść poza ramy takiej dyskusji i przyjrzeli się temu troszeczkę z dalszej perspektywy.
Trzeba anulować, bo my przegramy.
Współczesna szkoła, wbrew temu, że lubi się określać jako twór nowoczesny, ona nie jest w ogóle nowoczesna. Przynajmniej ta w Polsce. O przykładach z zagranicy będziemy sobie mówili w następnym odcinku, bo nie jesteśmy w stanie tak szerokiego tematu zamknąć w jednym tylko. Nasza szkoła wywodzi się z systemu szkolnictwa, który powstał w państwie pruskim w XVIII wieku, kiedy państwo pruskie budowało swoją potęgę międzynarodową, między innymi kosztem Polski, przecież uczestniczyło we wszystkich trzech rozbiorach. I wówczas władcy, oświeceni władcy Prus, Prusy były tak zwaną monarchią absolutystyczną, ale oświeconą monarchią absolutystyczną, doszli do wniosku, że potrzebna jest edukacja powszechna, to znaczy, żeby do szkoły szedł każdy. Wówczas dotyczyło to tylko chłopców, dziewczynki w mniejszym zakresie, ale do szkoły wprowadzono coś takiego jak obowiązek edukacyjny, przymus edukacyjny, zwał jak zwał, sprowadza się do tego samego. Każdy obywatel musiał mieć odpowiednie wykształcenie, żeby mógł temu państwu, nowo powstającemu imperium służyć. Imperium pruskie zbudowane było na dwóch takich podstawowych filarach. Pierwszym z nich była armia, a drugim z nich była służba cywilna. I do obydwóch służb potrzebni po prostu byli ludzie. Ponieważ w armii jest szybka rotacja personelu, prawda? W każdej wojnie trzeba wymienić pracowników, bo nie przestrzega się tam przepisów BHP i ci ludzie czasami nie wracają z pracy po prostu. Potrzebne było utrzymanie ciągłości pewnej, to znaczy wprowadzono jednolity system edukacyjny, to znaczy w każdym mieście państwa uczniowie uczyli się tego samego w taki sam sposób i w taki sam sposób byli egzaminowani, co dawało pewność państwu, <clears throat> tamtejszemu systemowi, że absolwent w wieku lat 19 czy 20 będą wiedzieli, jakim ten człowiek jest w wieku lat 19-20. No, tak jak z taśm produkcyjnych zjeżdżali ci przyszli żołnierze, oficerowie czy urzędnicy. Z jednej strony można byłoby powiedzieć, że no super fajnie, w końcu edukacja była powszechna. Ludzie mogli się nauczyć czytać, pisać, matematyki, dowiedzieli się, że Ziemia jest kulą, że są jakieś inne planety, to jest w końcu XVIII wiek, to jest oświecenie. Tak, to jest prawda, tamta wiedza była przekazywana. To nie jest tak, że ja tylko i wyłącznie krytykuję system pruski. On W swoich czasach, w czasach w XVIII wieku, kiedy Europa była taką cywilizacją opartą na wojnach, które były toczone w zasadzie pomiędzy różnymi monarchiami, takie szybkie wojny, żeby wydrzeć jakąś jedną dzielnicę, podpisać pokój, to to było wręcz idealne rozwiązanie. Ludzie mieli wówczas o wiele niższy stopień świadomości niż dzisiaj, nikt przeciwko temu nie protestował, z paroma wyjątkami oczywiście, między innymi Voltaire, między innymi Rousseau, do nich też dojdziemy, ale generalnie ten system był początkiem tego, co dzisiaj jest systemem edukacyjnym również w Polsce. Pruski system edukacyjny działał jak armia, to znaczy na środku sali stoi sierżant, za nim stoi autorytet państwa, mamy godło, w Polsce mamy jeszcze krzyż, no bo Polska jest oczywiście najbardziej specyficznym przykładem edukacyjnym w Europie pod tym względem, a przed tym sierżantem, nauczycielem w szkole mamy ustawionych w szeregach żołnierzy, czyli uczniów. Proszę sobie przypomnieć, jeżeli ktoś ma wspomnienia z tak młodego wieku, jak funkcjonowaliśmy w wieku lat 4, 5, 6, zanim poszliśmy do szkoły. I proszę sobie przypomnieć, jakie mieliśmy odczucia po paru tygodniach spędzonych w szkole. Jest to proces, który ja nazywam, a w zasadzie mój przyjaciel kiedyś nazwał, ja tylko po nim powtarzam, jest to proces uławkawiania. To znaczy człowiek z takiej istoty, która poznaje świat na różne sposoby. Dzięki rodzicom, dzięki jakimś materiałom typu książki, typu programy w telewizji w naszych czasach, jakieś rzeczy przekazywane przez rówieśników, przez starsze rodzeństwo. Tak świat poznaje w sposób bardzo holistyczny, wielotorowo, z różnych źródeł czerpie. Nagle okazuje się, że przychodzi ktoś, kto mi mówi, że nie, to tak nie działa. Działa to tak, że ty siedzisz tutaj, ja stoję tutaj i ja ci mówię, jak jest. Za parę miesięcy albo za parę tygodni dostaniesz kartkę papieru, na której napiszesz to, co pamiętasz. Jeżeli napiszesz dokładnie tak, jak ja tobie powiedziałem, no dokładnie jak dokładnie, tak, że oddasz to, co ja tobie powiedziałem, to wówczas dostaniesz dobrą ocenę i z czasem zostaniesz uznany za dobrego ucznia, a to oczywiście wiąże się z pewnymi benefitami. Kiedyś to była kariera wojskowa, dzisiaj to już tak nie działa, dzisiaj natomiast to oznacza, że będziesz miał większe szanse na rynku pracy. Bo moi państwo, system szkolnictwa cały czas służy systemowi, temu systemowi przez wielkie S, temu systemowi, o którym pisał Franz Kafka, o którym pisał George Orwell. Temu systemowi, który dzisiaj zbudowany jest już nie na bazie wielkich armii i takiego totalitarnego państwa, ale na bazie systemu korporacyjnego. System szkolnictwa służy wielkim korporacjom po to, żeby miały swoje kadry. A ktoś, kto pracuje w korporacji, ja pracowałem przez paręnaście miesięcy, dobrze wie, w jaki sposób się człowiek tam czuje i w jaki sposób jest traktowany. Jako troszeczkę coś lepszego niż niewolnik, ale niewiele. No bo dostaje pieniądze i nikt go nie bije, ale za dużo do powiedzenia też nie ma. Zwłaszcza jeżeli jest tylko i wyłącznie szeregowym pracownikiem korporacji, a takich jest przecież większość.
This company is one of the top software companies in the world because every single employee understands that they are part of a whole. Thus, if an employee has a problem, the company has a problem.
Ten system pruski, on ma kilkanaście takich założeń. Najważniejszym z nich jest system egzaminacyjny. System egzaminów ujednoliconych, to znaczy, że każdy rocznik rok po roku zdaje taki sam egzamin. Teraz mamy nowy egzamin ósmoklasisty, który no, ci, co mają rodziców, ci, którzy mają dzieci z państwa, którzy w zeszłym roku bądź w tym roku zdają egzamin ósmoklasisty, wiedzą, o czym mówię. Do tej pory był to egzamin gimnazjalny. Jest matura, jest egzamin trzecioklasisty. Takie małe dzieciaczki też zdają ujednolicony egzamin, który ich przyzwyczaja do idei tego, że muszą oddawać na kartkę papieru to, co im się mówi i no i właśnie i co? I że nie ma w tym wszystkim miejsca na samodzielne myślenie, bo to jest największe zło i najważniejsze założenie pruskiego systemu edukacji, że tak, my ci dajemy jakąś tam wiedzę, jakieś informacje, ale kosztem tego cyrografu podpisanym systemem edukacji jest to, że zabieramy tobie umiejętność samodzielnego myślenia albo przynajmniej mocno ją ograniczamy. A jeżeli ktoś z Państwa się z tym nie zgadza, to proszę sobie spróbować porozmawiać z młodzieżą w wieku maturalnym. To jest to, w jaki sposób ci młodzi ludzie myślą często na tematy związane z różnymi dziedzinami nauk. Gdyby mieli połączyć informacje z różnych dziedzin nauk w jakąś taką holistyczną wiedzę na temat planety, na temat społeczeństwa, to oni tego nie potrafią, bo nikt ich tego nie uczy. A nie to, że nikt ich tego nie uczy, to tego się w żaden sposób w szkole nie promuje. W szkole promuje się takie szufladkowanie wiedzy, tego, żeby zdać, zakuć, zdać, zapomnieć. To powiedzenie przecież nie wzięło się znikąd. Kiedyś dotyczyło ono w zasadzie tylko uczelni wyższych, dzisiaj dotyczy naprawdę już pierwszych klas szkoły podstawowej. Jest to olbrzymi system, który zabiera człowiekowi jego umiejętność samodzielnego myślenia. Ja powiedziałem przed chwilą o tym, w jaki sposób on jest zbudowany tak graficznie. Jak się tak spojrzy na to oczami wyobraźni, to tak faktycznie wygląda to troszkę jak w armii. Ale jest więcej aspektów, które młodego człowieka uławkawiają, czyli odbierają mu jego wolną wolę i umiejętność samodzielnego myślenia. Kolejnym takim elementem jest to, że człowiek, kiedy ma te 5-6 lat, jest sobie takim wolnym elektronem. On sobie biega, jednocześnie się wiele, wiele uczy. Jeżeli ma to szczęście, że jest wychowywany w kochającej rodzinie, to w zasadzie powinien być zdrowym, funkcjonalnym człowiekiem. A to, jaką wiedzę zdobędzie, to już jest kwestia tego, na kogo trafi w wieku starszym, w wieku nastoletnim i później w wieku dwudziestu kilku lat do 30, powiedzmy, kiedy my się najszybciej i najwięcej uczymy. Przynajmniej powinniśmy. Tymczasem w momencie, kiedy trafia do szkoły, okazuje się, że wszystko musi robić w stosunku do kalendarza i w stosunku do zegara. Proszę mnie źle nie zrozumieć, że ja nie twierdzę, że Kalendarz czy zegar to jest coś złego, bo bez tego się nie da funkcjonować. Żyjemy w końcu jakiś czas tylko na tej planecie i musimy sobie ten krótki czas jakoś umieć zorganizować. I taką umiejętność dzieciom należy przekazywać. Natomiast takie bardzo mocne trzymanie się tych ram czasowych powoduje, że człowiek, który jest przecież istotą kosmiczną, wolną, która potrafi czuć, myśleć, kreować swoim działaniem rzeczywistość dookoła siebie, staje się mocno zamknięta w tym, to znaczy jest lekcja, trwa 45 minut, wymaga się maksymalnej koncentracji przez te 45 minut. Jest 5 minut przerwy, w zasadzie czasami 10. Wystarczy tylko, żeby pójść do toalety albo żeby załatwić jakieś inne pilne potrzeby, nie wiem, zadzwonić do domu czy coś takiego. No i później znowu, i ten cykl tak się powtarza. Im starsi jesteśmy, tym bardziej ta śruba jest przykręcona, aż w końcu stajemy się autentycznie quasi-robotami, którzy nie potrafią samodzielnie myśleć. Na tym skończymy ten pierwszy odcinek. Temat jest olbrzymi, jest to temat rzeka. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka, gdzie powiemy sobie dalej, a z czasem porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób uczyć dzieci i przede wszystkim uczyć samych siebie, żeby nie skończyć tak, jak królowie Prus chcieli, żeby ich społeczeństwo wyglądało. Do widzenia Państwu.